Siemanderko, witam wszystkich w dzisiejszym opa, nocnym vlogu. Słuchajcie, chciałem jeszcze wykorzystać tą sytuację, że yy, mam tutaj te ledy, ledy, które wygrał yy, Dominik w konkursie. Yy, dzięki uprzejmości Dominika i dzięki, dzięki temu, że je, je mam właśnie w swoich rękach jeszcze, postanowiłem wam dzisiaj pokazać, jak one świecą na żywo, znaczy na żywo, na żywo w sensie, że wieczorem, w nocy, jak to się prezentuje. Tutaj akurat tak się składa, że są jakieś śruby takie powypuszczane z kabiny, także mogłem sobie elegancko odkręciłem tą śrubę i tu przymocowałem jedną lampę z tej strony. Tutaj trochę kombinacji było, ale finalnie trzyma się i to całkiem fajnie. Kable tutaj wypuszczone w tą stronę, czekaj. Tu pójdą kable na dół, dobra. I jeszcze drugą tam przejdę, to sobie zaraz zamontuję. Ja będę musiał tutaj zastosować swoje śruby, bo akurat kabina mnie do tego zmusza, bo po prostu zły kąt jest. Tutaj ten, ten plastyk mi tutaj przeszkadza, o ten tutaj. I zły kąt jest, o tak jest, nie? Muszę troszeczkę wypuścić tą śrubę, tak jak tutaj widzieliście. I wtedy będzie luks. Także, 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 także tego. Tutaj to. Ciekawe, jak będzie widać w ogóle w tym, na filmie. Z, z tą latarką. Te moje tutaj. Aha, co ja robię? Czekajcie. Źle to robię. Yy, zamyśliłem się. <laughs> Dobra, to tutaj wkładam. To wkładam tutaj. To wkładam tutaj i to mi się skontruje. Ale to później. I jeszcze jedną nakręteczkę musimy nakręcić. Cyk, cyk, cyk. Dobra, starczy. Przechodzę na drugą stronę. Dobra, teraz tutaj tą śrubkę sobie odkręcimy. O. Akurat fajna śrubka, bo idealnie tutaj pasuje na to miejsce. Ta lampa moja, zobaczcie tam. Także spoko opcja. Cyk, cyk, cyk. Dobra, to zabieramy. A tu jakieś jeszcze podkładki, żeby nie pogubić tego. Dobra, na razie tu. I teraz musimy sobie to wkręcić. Ale troszeczkę tutaj trzeba będzie. O właśnie. O tak.
O. No i luks. I teraz tylko wystarczy, że to wszystko skręcę do siebie i, i powinno być sztywno. Dobra, następnie tutaj bierzemy śrubkę, cyk, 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 nakręteczkę i zakładamy. O, to, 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 to. O. Cyk. I cyk. Dobra. Dokręcamy. Aha, kręci się. Klucz. O. No i dobra. O. Będzie luks. Dobra. Teraz kabelki. Kabelki, które trzeba obrać. Także sorry Dominik, ale kurczę. No niestety, na nasze testy będziemy musi-, <laughs> jestem zmuszony, żeby ci te kabelki ee, poobierać. Chociaż podejrzewam, że jak będziesz podłączał, to i tak będziesz musiał troszeczkę te kable tutaj e, sobie poprzycinać, także, znaczy poprzycinać, w sensie odsłonić. Także już ci w tym pomogę. Dobra, ja sobie otworzyłem i już widzę, że kolejna praca mnie czeka przy Zetorze. Zobaczcie na te klemy. Jak to wygląda wszystko. Trzeba to wszystko oczyścić, bo to jest niebezpieczne. Dobra, tutaj jeszcze sobie założymy jedną dodatkową. No bo plus i minus to wiecie, to musi łączyć wszystko, nie? I zobaczymy, co się będzie dziać.
O tak. No i dobra, próba. Ło. O kurde. No powiem wam, że jest moc. Chwila, ja sobie tutaj te umieszczę sobie tutaj jeszcze to jakoś, ten kabel. I wyjedziemy sobie, zobaczymy w terenie, jak to wygląda, ale no wygląda całkiem obiecująco, naprawdę. Dobra, witam was, was już tutaj z terenu. E, no i powiem wam, że wydaje mi się, dopiero wjechałem teraz na tą drogę, ale wydaje mi się, że jeszcze troszeczkę powinny być, chociaż ja wiem, hmm, troszeczkę do góry może je dygnąć. Zobaczcie sami. Ja teraz nagrywam z perspektywy jak gdyby kierowcy. No i powiedzmy, ten punkt światła największy kumuluje się gdzieś tak z pięć sześć metrów od, od yy, ciągnika. Także myślę, że możemy się jeszcze zatrzymać i troszeczkę e, podnieść. Zobaczymy, co będzie się działo, jak podniesiemy troszeczkę sobie te lampy do góry. Być może to światło jeszcze będzie lepsze. Damy sobie jeszcze, o, dosłownie parę stopni w górę. Tam za dużo mi nie pozwoli już. Za dużo mi nie pozwoli, dlatego że ten, ta lampa, ten plastik. Czekajcie. Ten plastik mi tam przeszkadza. Ale jeszcze delikatnie do góry się dało. Dobra, lecimy. No cóż mogę powiedzieć. Myślę, że jak za sto złotych na LEDy do ciągnika, to myślę, że warto. Warto, bo to jest aż, aż ponad trzy tysiące lumenów, także to jest, to jest naprawdę dużo. Znaczy to jest naprawdę fajna barwa światła, nie? Bo to o to w tym chodzi. E, pokazywałem też dla taty. E, zobaczył, jak te lampy świecą, to od razu zapytał, ile kosztują i, i może by takie założyć e, właśnie na stałe do naszego Zetora. Także no nie wiem, pewnie nowy zakup się niedługo szykuje. <laughs> No bo dobra to jest rzecz, no nie ma co ukrywać, niekiedy z pola się zjeżdża późno, niekiedy robi się coś do późnej nocy. No i te lampy, no, no co, no sprawdzają się, przydają się, tak? A, a kiedy ja mam do dyspozycji takie światło, jak ja mam w Zetorze, czyli takie żółte, zobaczcie sami, ich praktycznie w ogóle nie widać. O, teraz włączone, A teraz... Znaczy teraz wyłączone były, a teraz włączone. No i, i co to za światło jest, powiedzcie? No to jest takie światło, wiecie, jak w U S C, nie? Że niby coś tam się tli, niby coś tam się świeci, ale... Ale tego światła tam praktycznie w ogóle nie ma. No nie wiem, myślę, że warto, kurde, tym bardziej, że y, ja tutaj mam, tak jak widzieliście, gotowe śruby, nic nie muszę kombinować, nic nie muszę majstrować, wystarczy piętnaście minut i ja dwa halogeny mam zamontowane. Jedynie tutaj bym musiał pomyśleć jeszcze nad, nad tym, żeby jakoś z głową przeciągnąć sobie kabel. E, tutaj tym słupkiem musiałbym ciągnąć którymś. No tym pewnie, od akumulatora. I ja tam przy akumulatorze też bym to jakoś połączył, także myślę, że godzina roboty i, i, i te ledy i to wszystko byłoby na swoim miejscu. Dodatkowo jakiś przełącznik jeszcze by się przydał też w kabinie, ale to zwykły taki po prostu, o, tak jak tutaj mam ten e, włącz, wyłącz, coś takiego, także myślę, że świat z głową. Powiem wam, że ostatnio jakoś tak, no zobaczcie, jak drzewa fajnie widać wszystko. Po lesie to na pewno luks by się jechało. Ja już zawijam sobie z powrotem do domu. Ostatnio też kupiłem taką fajną latareczkę na głowę. Zobaczcie, jak fajnie świeci sobie. Eee, taką jak ten, taką jak opaska, taka jak na kamerę, co teraz mam, co teraz trzymam tą kamerę na głowie. I takie dwie baterie też do ładowania tam są. Mogę sobie świecić, to jest światło takie lepsze, to jest trochę gorsze, a tu jest takie, sy-, sy-, takie sygnalizacyjne bardziej. No, tylko nie wiem, ile jeszcze baterie trzymają, bo dopiero pierwszy raz ładowałem. No, także tak to. Fajne te ledziki. Lepiej mieć jak nie mieć. <laughs> Bo jak nie ma, to wiecie. To się kombinuje, nie? Co tu zrobić, żeby światło było, bo robota jest do zrobienia, a światła brak. No a tutaj tak nawet myśleliśmy już dzisiaj wstępnie z tatą, że wystarczyłoby, jakby były dwa takie halogeny z przodu, jeden z tyłu i nic więcej, tutaj do szczęścia więcej nam nie, nie, nie będzie potrzeba. Myślę, że spokojnie to wystarczyło. No będziemy pewnie uskuteczniać plan działania. Dzięki za oglądanie, jak ci się podobała, łapeczka do góry i myślę, że jutro się do was odezwę po raz kolejny. Na razie, siema.